20 marca 2021. Niby wiosna, ale śnieg jeszcze leży. Natomiast ja dzisiaj nie o tym. Dzisiaj pogadamy sobie o skrzyni M-DCT, która znajduje się w tym samochodzie. I ogólnie powiem Wam, w jaki specyficzny sposób ona działa. Powiem Wam kilka ciekawostek na temat niej i przedstawię Wam kilka, nazwijmy to, ukrytych funkcji, które po prostu nie są zbyt oczywiste dla każdego użytkownika, a myślę, że warto o nich wiedzieć. Sama skrzynia M-DCT jest to skrzynia dwusprzęgłowa z dwoma mokrymi sprzęgłami. Tak naprawdę występowała ona w tych modelach M4, M3, w M5, F10 i drugiej generacji BMW M6. Jest to następca rozwijanych przez długi czas skrzyń SMG jednosprzęgłowych. Natomiast uważam, że ta działa zdecydowanie lepiej, fajniej, zwłaszcza w takim codziennym daily użytkowaniu. Oraz przede wszystkim bardzo pasuje do charakteru tego samochodu, ponieważ nowe M-ki posiadają już tradycyjne automaty hydrokinetyczne ZF ośmiobiegowe, które są fantastyczne, wygodne na co dzień, szybkie, prawie tak samo jak te dwusprzęgłówki. Natomiast niestety no, czegoś brakuje, nie oddają jak gdyby charakteru M-ek tak naprawdę, ponieważ te dwusprzęgłówki M-DCT, które są tutaj, działają w taki bardzo mechaniczny sposób, są czasami bardzo nagłe i ogólnie świetnie uzupełniają reakcję silnika, więc jest to całkiem dobrany zestaw. Pokażę Wam kilka właśnie ciekawostek, jeżeli chodzi o to, jak BMW nawiązuje do poprzednich skrzyń. Przede wszystkim, tak jak wspominałem, skrzynie M-DCT to są skrzynie dwusprzęgłowe, czyli tak naprawdę są to dwie skrzynie manualne zamknięte w jednej obudowie. I tak jak wspominałem, jest to rozwinięcie skrzyń SMG, które występowały w poprzednich generacjach BMW. Począwszy od BMW E36 aż do BMW E60 M5, ponieważ tam występowała ostatnia generacja SMG, czyli SMG III. SMG to były po prostu skrzynie manualne z hydraulicznie sterowanym sprzęgłem. I dlatego na przykład w M-kach możemy znaleźć kilka ciekawych smaczków, które nawiązują jak gdyby właśnie do skrzyń manualnych. Jest to między innymi to, że pedał hamulca w skrzyniach dwusprzęgłowych jest takiej samej wielkości jak w skrzyniach manualnych. Tak naprawdę w każdym automacie w BMW jest on po prostu szerszy, tak jak de facto w każdym aucie z automatem. To jest takie małe właśnie nawiązanie do BMW, znaczy do manualnej skrzyni BMW. I to nie chodzi o to, że to jest MK, tylko po prostu o typ skrzyni. Ponieważ nowe właśnie BMW M z ośmiobiegowymi ZF-ami mają już szerszy pedał hamulca. Dobra, wejdźmy sobie do środka.
Pokażę Wam, w jaki specyficzny sposób steruje się tą skrzynią, w jaki sposób ona działa. Tutaj, jak widzicie, jest wybierak od trybów jazdy. Jest on tyle specyficzny, że jak widzicie, nie ma na nim trybu park. Mamy tutaj wsteczny klasycznie, luz, tryb sekwencyjny, gdzie aktualnie podświetla nam się tylko krzyżak na środku, oraz tryb drive łamany na sport, chociaż to akurat uważam za bezsensowne oznaczenie, ponieważ możemy wybrać albo tryb drive, albo tryb manualny. Nie wiem, dlaczego manual jest określony jako sport. Poniżej mamy też przycisk do sterowania tak zwanym drive logiciem. Mamy tutaj trzy ustawienia prędkości, znaczy prędkości, charakterystyki pracy tej skrzyni. W poprzednich M-kach z SMG tych ustawień było bodajże 7, także było to zdecydowanie bardziej zagmatwane. Tutaj uważam, że te trzy ustawienia są optymalne i w bardzo fajny sposób to działa. Natomiast wracając do samego użytkowania, to jak widzicie nie ma trybu park, natomiast jak włączymy zapłon, wyświetla nam się normalnie park na wyświetlaczu. Natomiast jeżeli byśmy chcieli teraz, powiem Wam jeszcze jaką ciekawostkę, natomiast gdybyśmy mieli jakąś sytuację awaryjną i chcieli na przykład teraz wrzucić luz, żeby, nie wiem, przepchać gdzieś samochód czy wciągnąć na lawetę, niestety nie jest to takie proste, ponieważ w każdym tradycyjnym automacie włączając zapłon możemy po prostu wrzucić luz. Tu się akurat go wrzuca, przesuwając w lewo i mielibyśmy luz na wyświetlaczu, auto szłoby przepchać. Tu niestety nie ma takiej opcji, żeby wrzucić skrzynię na luz, odblokować zapadki, trzeba wejść pod auto, ściągnąć płytę pod samochodem i manualnie zwolnić blokady. Uważam to za turbo idiotyczne rozwiązanie, ponieważ nie wyobrażam sobie czegoś takiego w sytuacji awaryjnej. Natomiast wracając do samej jak gdyby obsługi tej skrzyni, jak widzicie, jest tryb park. Odpalmy sobie samochód. I teraz tak, jeżeli chcielibyśmy właśnie zacząć jechać do przodu, wrzucić tak zwanego drive'a, no to niestety albo stety wachlowanie drążkiem w górę, w dół, tak jak w każdym jak gdyby automacie na nic się tutaj sprawdzi, ponieważ dalej mamy tryb park. Jak się zapewne domyślacie, żeby wrzucić drive'a, trzeba drążek pchnąć po prostu w prawo. Zapadka się zwolniła, wrzucił nam się drive i teraz mamy tak, informację, na którym biegu jesteśmy, tryb, w jakim jesteśmy, czyli drive i prędkość jak gdyby zmiany biegów, ustawienie charakterystyki trybów jazdy. W tym momencie jest to poziom podstawowy, czyli ta jedna kreseczka koło D. I w tym trybie jak gdyby skrzynia stara się jak najbardziej symulować pracę jak gdyby tradycyjnego automatu, czyli te zmiany biegów są po prostu W miarę gładkie, nie, jak gdyby nie kopiące po plecach oraz takie po prostu najlepsze do jazdy codziennej. Niestety w tym trybie skrzynia trzyma obroty silnika na trochę zbyt niskich obrotach, dlatego ja zawsze lubię jeździć na tym trybie pośrednim. Czyli jak naciskamy sobie przycisk od Drivelogica, przełącza nam się na tryb pośredni. Uważam, że to jest najfajniejszy tryb do jazdy na co dzień, ponieważ silnik jest trzymany na optymalnych, trochę wyższych obrotach. Sama skrzynia już robi sobie szybsze redukcje z międzygazem, jest bardziej czuła na wciśnięcie tego gazu i ogólnie jest to całkiem przyjemne właśnie przy codziennej jeździe, ale w momencie, gdzie też już chcemy się po prostu troszkę pobawić, chociaż bez trybu psychopaty. A więc tak, idąc dalej do samych trybów, jak widzicie, mamy drive'a. Jeżeli chcemy na przykład teraz przejść na tryb manualny, no to wystarczy pociągnąć tak naprawdę łopatkę i przełącza nam się zmiana biegów na tryb w pełni manualny. W tym trybie, nawet jakbyśmy trzymali gaz w podłodze, to niezależnie czy komputer silnika będzie w trybie ekonomicznym, sportowym czy Sport Plus, to w trybie manualnym skrzynia zawsze będzie trzymać na danym biegu i nie wrzuci następnego, nawet jak będziemy jechali cały czas na czerwonym polu. Jeżeli chcemy wrócić do trybów manualnych, to trzeba drążek po prostu pchnąć w prawo. Zresztą widać teraz, że przy trybie manualnym zaświecił nam się tryb sekwencyjny. Jeżeli chcemy wrócić na tryb automatyczny, popychamy drążek w prawo, zaświecił nam się tryb drive. Kolejną ciekawostką jest to, że tak jak w skrzyniach manualnych w BMW, co jest takim fajnym ukłonem, wrzucamy wsteczny właśnie dokładnie tak jak w manualach, czyli przesuwając drążek w lewo i do góry. Jest to dokładnie tak samo jak w manualnych skrzyniach. Jak widać, włączyła nam się kamera cofania, włączył się wsteczny. I kolejną ciekawostką jest to, że ta skrzynia w odróżnieniu od tradycyjnych hydrokinetyków po puszczeniu hamulca nie jedzie, tylko musimy delikatnie cisnąć na gaz. I wtedy dopiero samochód zaczyna się toczyć. A więc tak, kolejną ciekawostką w pracy tej skrzyni, jak ona się zachowuje, to w momencie, kiedy wrzucimy sobie już drive, ja tutaj akurat pod M1 na kierownicy mam zakodowany taki tryb najlepszy do jazdy po prostu na co dzień. Pokażę Wam, jak widzicie, teraz puściłem hamulec i auto dalej stoi w miejscu. Żebyśmy ruszyli, muszę delikatnie dotknąć gazu i wtedy dopiero rusza. Sama skrzynia, jak widzicie, pracuje w taki bardzo nagły sposób, ale jednak całkiem, całkiem łagodny, nie szarpie ani nic po plecach. Kolejną cechą charakterystyczną dla skrzyni M-DCT, różniącą ją od klasycznego automatu, jest to, że w momencie, kiedy Przy klasycznym automacie z hydrokinetykiem, byśmy stanęli pod górkę, to nigdy się nie stoczymy do tyłu z racji tego, że cały czas jest przekazywany napęd. Natomiast tutaj oczywiście jest system ruszania pod górkę, natomiast w momencie jak puszczę hamulec, co teraz robię, to auto przez chwilę jeszcze stoi, ale po chwili dosłownie zaczyna się toczyć do tyłu, jak widzicie. I dopiero w momencie, kiedy nacisnę gaz, to samochód rusza do przodu. Także jest to zdecydowanie jedna z cech, która różni tą skrzynię od klasycznego automatu hydrokinetycznego. Oczywiście, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju tryby jazdy, to możemy się tym dowolnie bawić podczas jazdy, przełączać w jedną, w drugą stronę, tak samo Drive Logiciem. Najczęściej, gdy chcemy dynamicznie przyspieszyć, musimy lewą łopatką zredukować biegi, klikając kilka razy. I tak to działa w większości automatów. Natomiast skrzynia M-DCT jest o tyle ciekawa, że w momencie, kiedy jedziemy w trybie manualnym, i tak jak teraz na przykład jedziemy na najwyższym siódmym biegu, nie musimy klikać za każdym kilkukrotnie łopatki, żeby zredukować te biegi. Tak naprawdę wystarczy, że wciśniemy gaz do podłogi, czyli zrobimy tak zwanego kickdowna, wciśniemy go tak mocno, aby guzik kliknął, tak jak to zrobię teraz, i przytrzymam lewą łopatkę dosłownie przez 1,5 sekundy. Jak widzieliście, skrzynia natychmiastowo zredukowała do najniższego możliwego biegu, czyli w tym przypadku akurat do czwórki. Uważam, że jest to fantastyczna opcja, ponieważ często, gęsto ja oraz inni ludzie jeżdżą właśnie tutaj w trybie manualnym w tej skrzyni, ponieważ działa ona na tyle fajnie, szybko, że jest to po prostu wygodne. Więc jeżeli ktoś chce się pobawić i chce nagle zredukować na przykład do wyprzedzania, nie musi klikać tej lewej łopatki kilkukrotnie, tylko wystarczy, że wciśnie gaz do podłogi, przytrzyma ją przez dosłownie 2 sekundy i samochód bardzo szybko wystrzeli do przodu. Skrzynia ta posiada też dwie procedury startu. Pierwsza z nich to jest dobrze Wam wszystkim znany Launch Control. W tym samochodzie, aby go uruchomić, musimy tak, mieć silnik w trybie Sport Plus, musimy mieć Drivelogic w tym trzecim, najszybszym trybie oraz skrzynię w trybie manualnym. W trybie automatycznym procedura Launch Control po prostu się nie uruchomi. Jak wiadomo, Launch Control ma mieć na celu to, aby ruszyć jak najszybciej z miejsca, jak najsprawniej, przy jak najmniejszym uślizgu tylnych kół, aby przyspieszyć po prostu jak najszybciej do zadanej prędkości. A więc tak, żeby aktywować ten tryb w tym samochodzie, musimy mieć silnik w Sport Plus Tryb manualny zmiany biegów oraz właśnie Drivelogic w tym trzecim najszybszym trybie oraz wyłączyć kompletnie kontrolę trakcji. Można jeszcze włączyć ten tryb tutaj taki do jazdy torowej, MDM tak zwany. Jak widzicie, świeci się wyłączona trakcja częściowo oraz właśnie MDM. Natomiast, żeby uruchomić launch control, żeby było śmiesznie, właśnie nie może być to ten tryb do optymalnej jazdy po torze, tylko trakcja musi być wyłączona kompletnie, co zresztą widać. I tak, aby ruszyć z launch control, podjedźmy sobie tutaj na kawałek asfaltu. Musimy tak, wcisnąć lewą nogą hamulec do podłogi, prawą zrobić kickdown, odpala się launch control i możemy za pomocą tempomatu wybrać sobie obroty, z jakich chcemy ruszyć. Dzisiaj jest mróz, jest ślisko, opony się nie kleją, więc zróbmy to z 2,5 tysiąca. I żeby było śmieszniej, dopóki będę trzymał nogę na gazie, dopóty skrzynia będzie sama zmieniała biegi. Wygląda to dokładnie w ten sam sposób. Skrzynia zmieniła nam kolejne biegi, pomimo że ja w ogóle nie dotknąłem łopatek. Trzeba przyznać, że w tym samochodzie ten tryb robi robotę. Nawet w takich warunkach jak dzisiaj, że gdzie opony nie kleją, bo jest po prostu zimno, to jednak, że tak powiem, przyspieszenie wgniata w fotel. Jak widzieliście, na tempomacie możemy sobie ustawić obroty, z jakich chcemy ruszyć. Jest to w przedziale od 2,5 do 3,5 tysiąca obrotów. Druga procedura startu to tak zwany burnout mode, czyli po prostu tryb do popisywania się. Wygląda to tak, że ruszamy w chmurze siwego dymu z opon, no i robimy popisówę. Działa to na tej zasadzie, że silnik wkręca się do 3000 obrotów, wtedy następuje nagłe załączenie sprzęgła, no i wiadomo, ruszamy buksując kołami. Taki strzał ze sprzęgła po prostu w tej skrzyni. Żeby to uruchomić, również musimy włączyć wszystko, znaczy wszystko, silnik tak naprawdę w tryb Sport Plus, wyłączyć zupełnie kontrolę trakcji i też ustawić Drivelogic w ten trzeci, najszybszy tryb. Może być to zarówno w trybie manualnym, jak i automatycznym. No i co? I wygląda to tak, że w momencie, kiedy już mamy silnik w Sport Plus, z Drive Logica w trybie tym najagresywniejszym, wyłączoną kontrolę trakcji, to po prostu robimy kickdown, wciskamy gaz tak mocno, aż kliknie guzik pod pedałem gazu i jak za chwilę zaraz zobaczycie, obroty najpierw ruszą do 3000, wtedy nastąpi nagłe załączenie sprzęgła i ruszymy po prostu do przodu. Wygląda to tak.
Jak widzicie w lusterku zostało za nami trochę zimowych opon, które i tak już kończą żywot w tym samochodzie. <laughs> No jest to mega fajna zabawka, natomiast dosyć znacznie wykańcza opony. <laughs> Podsumowywując, skrzynia M-DCT to skrzynia dwusprzęgłowa, czyli tak naprawdę dwie skrzynie manualne zamknięte w jednej obudowie, sterowane hydraulicznie. I jedna skrzynia, jak gdyby jedno sprzęgło odpowiada za biegi nieparzyste i wsteczny, drugie sprzęgło odpowiada za biegi parzyste. Charakterystyka jest taka, że plusami jest zdecydowanie to, że działa bardzo szybko, sprawnie i nadaje się bardzo fajnie do sportowej jazdy w przeciwieństwie do większości jednak zwykłych automatów, chociaż teraz na szczęście się to zmienia i jednak ośmiobiegowe, na przykład ZF-y są też fantastycznie szybkie. Zresztą widać to, że po tym to, że są one po prostu w nowych M-kach, chociaż to, jak wiemy, wynika też po części z tego, że są księgowi. Plusów jest naprawdę bardzo dużo. Tak jak wspominałem, skrzynia jest szybka, jest całkiem niezawodna, potrafi znieść podniesione moce, jest wytrzymała. Interwał olejowy w tej skrzyni to jest około 60 tysięcy kilometrów. Wymiana oleju z filtrami, z adaptacją tej skrzyni potem to jest koszt rzędu 1600-1800 zł w nieautoryzowanym serwisie. Można poprawić jeszcze jej działanie w ten sposób, że możemy tutaj wgrać oprogramowanie z BMW M4 GTS. Sprawia to, że skrzynia wtedy pracuje jeszcze szybciej, zmienia te biegi jeszcze szybciej, ale jednocześnie płynniej. I na przykład w trybie drivelogic, w tym trzecim, tak teraz mamy ustawione, to w tym najszybszym trybie i bardziej agresywnym, podczas zmiany biegów wciśniętym gazem w podłogę jest taki strzał w plecy i to po części jest zaprojektowane sztucznie. Podobno po wgraniu softa z skrzyni, po wgraniu softu ze skrzyni GTS, jak gdyby ten efekt zanika, z racji tego, że jest częściowo sztucznie zaprogramowany i w dodatku jeszcze oszczędza skrzynię, a same biegi, zmiany biegów następują szybciej. No minus jest taki, że w skrzyni dwusprzęgłowej nigdy nie będzie ona tak gładko pracować jak skrzynia hydrokinetyczna, gdzie po prostu olej przenosi moc na koła. Drugi minus jest taki, że no obsługa po prostu tej skrzyni w M-kach jest dla niektórych osób no na początku na pewno nienaturalna, ale jest to bardzo przyjemne, łatwe do przyzwyczajenia się i tak naprawdę po jednej przejażdżce już wybieranie trybów jazdy, wstecznego, wrzucania drive'a i tak dalej jest bardzo intuicyjne. Tak jak wspominałem na początku, nie ma tutaj guziku park, więc zapewne zastanawiacie się, jak gasi się ten samochód po prostu, jak rzuca się parka. Normalnie, gdybyśmy zostawili po prostu auto na luzie z zaciągniętym ręcznym i zgasili samochód, to wyskoczy nam komunikat Że skrzynia biegów jest na N, zapłon włączony. Jeżeli byśmy opuścili ręczny, to w ogóle auto by się sturlało. Więc tak na dobrą sprawę, w momencie, kiedy tak zgasimy samochód, trzeba po prostu drugi raz nacisnąć starter. Skrzynia wrzuci nam tryb park. Natomiast jak gdyby pierwotnym założeniem inżynierów BMW jest coś takiego, że jak odpalimy samochód, dojedziemy do miejsca docelowego, to po prostu w momencie, kiedy mamy wybrany drive, czy na przykład wsteczny, jest to bez różnicy, ma być to jak gdyby tak samo jak w skrzyni manualnej. Czyli z pozycji drive, gdzie mamy zapięty pierwszy bieg teraz, gasimy samochód, skrzynia przechodzi w tryb park, nie musi być zaciągnięty ręczny, samochód nigdzie nam się nie stoczy. Także tak to wygląda. I co? I to tak naprawdę tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, ciekawostki, przemyślenia, to piszcie w komentarzach na temat tej skrzyni i widzimy się w kolejnym materiale.